Imponujące miejsce. Macie jakieś przyjęcie? Nie, to praca. W przyszłym tygodniu wystawimy konie na aukcję. Tym się tutaj zajmujecie. Hodujemy konie. Sprzedajemy je na cały świat. Wiesz, ile jest wart taki ogier? Zapewne dużo. Lubisz zwierzęta? Miałam psa. też się liczy. Psy rodzą się wierne. Konia trzeba ujarzmić, oswoić. Wtedy się poddają. Jak w tańcu. wy? Chcesz zobaczyć?